I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
Chodź, Myszku, chodź, nie idź tam już, idziemy.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Jak Mikołajka. Ej. Ale ładnie. Fajnie, że ta karma jest wszędzie. Ale chyba tylko na żetony, nie?
Fade away.
A siku ci się chciał.
As you fade.
O, buzia. O, buzia. A, ale potężny jest. Weź sobie te porównaj na wylewach, to wyglądają jak kaczki przy nim. A tam drugi siedzi w krzakach. I trzeci też.
Czekam da się nieźle.
Niż ten tu, nie? No wiecie, ja myślałam, że to jest łódka jakaś. Boże, czemu oni je tu karmią?
Nie wiem, żeby to rzucić każdemu coś.
Na sterydach! Łabędzie na sterydach. Ogień. Dlatego by mamuśka już nie pokarmiła z ręki, wydaje mi się.
Ja bym myślał, że rękę całą ciągnął.
Bardzo duży.
Dlatego do 3 kilo chleba sobie nie podchodź.
<laughs> Bo to jest jakiś chyba łabędź mazurski już.
Chyba jakiś inny gatunek.
Chyba ta.
Nie, no tamte są mniejsze faktycznie niż ten. Nie, no nie widać ich w tym aparacie. Jakie piękne. Na kormorany. A tam siedzą. O, tu. No, takie ptaki, co u nas nie ma, tylko na Mazurach tak jak czapla.
Lisy.
No, to duże. Jakie piękne, o Boże. Nie, czekaj, czekaj. Śliczne.
I know you told your friend you're not okay.
Pierwszy raz widzę. Na żywo, w sensie, tak blisko.
Never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
<laughs> Ale super. Głupie loku.
Nie, no to by młody.
No. No mówię, ten sobie myśli pewnie, a to dwie suczki.
To suka. No to też młoda, bo to też około 2 lat.
Tej by się przydało pasa pod... To nie wciągniesz tam, dziucha. Zostaw tam, na pewno są jakieś żmije. Wyłaź mi stamtąd. Ale parkingi mają kozak tu. Na takim powiem ci we wczasie, że ja bym mogła tu mieszkać pod namiotem na tym parkingu. <laughs> Naprawdę. Chodźcie. Chodźcie, pokażemy na filmie, jaki mają tu wypas. Nie to, co u nas. Chodź. Kibelek. A te pnie takie to są chyba na rowery, co nie? Przygotowane. Też ich dużo widziałam już na tych parkingach. No i co, i żeście mnie poplątały. Tam do kibla nie. Halko. Zaraz mnie przyczaśniecie. Chodźcie tu. Proszę tam zostawić to wszystko, co tam czyha. Boże, co za dzicz. A tam jakaś rzeczka jest na dole. Gdzie my tu jesteśmy? Nie wiadomo.
O kuźwa, wyłazić stamtąd szybko. W miejscu, bo starą prześladują szerszenie. Nie ruszać się. Muszę obczaić. O, już trzepiesz, pokaż no się. Pana. Kuźwa. Trzeba będzie sprawdzić Kazika, bo ja tam chyba nie wsiądę. Bo on tam leciał z nad tego daszku i gdzieś tu, i tu go zgubiłam. Tam daleko jest kosz.
To jest tam gdzieś?
No tam przy wyjeździe.
A, to jest tam góry.
Kuźwa, wszędzie są. Nie pójdzie to spać, bo zima idzie. Nie kręć się. Tu przede mną, żebym widziała, co robicie. Trzeba pozamykać szyby. Ja mam chyba otwartą u siebie, nie wiem w sumie. Cisza, cisza. Kuźwa. Muszę poprosić Anitę, żeby mnie nauczyła, jak nauczyć dziewczyny bawić się w wiewiórkę. <laughs> Walczyć z szerszeniami nie, ale ten, no one są pojebane, a im przeszkadza na przykład zapach twojego potu.
Chcę zobaczyć, jak zrobisz to.
<laughs> Daj tutorial. <laughs> Nie, ale im przeszkodzi na przykład zapach twojego potu albo coś im się nie spodoba i one od razu atakują.
Ja ci, Matka, zaraz pokażę, jak <laughs>
One są pojebane jakieś te zwierzęta.
Ja ci, Matka, zaraz wytłumaczę, jak walczyć z szerszeniami.
Ja muszę poprosić Anitę, żeby nauczyła moje dziewczyny bawić się w wiewiórkę. Jak mama mówi, szerszeń, to stoimy i się nie ruszamy. Udajemy, że nas nie ma i że nie żyjemy. Nie oddychamy, nie kręcimy się, ani drgnij. Wykop mi tam, wykop go jeszcze, poczekaj.
No to ona już nie trumnę jak kopię.
<laughs> Pager, ja cię bardzo proszę. Nie.
No trumnę wykopię.
Taka wystarczy, myślę. One nie są aż takie potężne.
No, ale mówię, jak całe stado przyjebie.
Żeby ona mi tam zaraz coś nie wykopała, bo ja to czuję. Zaraz pani cię podkopie. No nie wiem, może to był jakiś pojedynczy egzemplarz tylko. Patrz, następna. Wy się nie uspokoicie. A ja się zaraz zesram ze strachu.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe We could be okay, okay, okay. Maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.